Szczęść Boże, witam Was serdecznie, kochani maturzyści, w drugim dniu naszych rekolekcji Dokądkolwiek się udasz. Wczoraj mówiliśmy sobie o wierze jako relacji z Bogiem. Relacji, która jest bezinteresowna, bezwarunkowa, relacji, do której Pan Bóg nas zaprasza. A my możemy to zaproszenie przyjąć albo odrzucić. W końcu o relacji z Bogiem, która jest świadomym wyborem. I przez to taka relacja, taka więź staje się siłą dla mojego życia, mojej codzienności, dla moich wyborów. Dokądkolwiek się udam. Ale jest pewne zagrożenie, ryzyko. Myślenie magiczne. To jest pewien błąd w rozumieniu relacji z Jezusem Chrystusem. Jak to się objawia? Może być tak, że przychodzę na modlitwę wtedy, kiedy coś niedobrego dzieje się w moim życiu. Mam wtedy dużo emocji, myślę sobie, jeśli się pomodlę, to Pan Bóg musi mnie wysłuchać, nie ma innej opcji. Musi rozwiązać moją trudność i najlepiej od razu. My podczas modlitwy nie rozwiążemy sobie trudności. Nie możemy oczekiwać zbyt wiele, bo możemy być rozczarowani. Ale zawsze możemy oczekiwać jednego, że Pan Jezus, jeśli będziemy do Niego przychodzić, pogłębi nasze pragnienie modlitwy. Bo kochani, jeśli jest wielkie pragnienie, to my pokonujemy wielkie trudności. Kiedy nie ma pragnienia, to wtedy człowiek się zniechęci i porzuci. Porzuci modlitwę bardzo szybko. To jest tak jak z miłością, bo my ucząc się modlitwy, relacji do Boga, też uczymy się miłości dla Niego. Po co jest modlitwa? Po to, żeby bardziej kochać, żeby kochać bardziej bezinteresownie, żeby mieć wielkie serce, wrażliwe też na innych. Nie możemy oczekiwać korzyści czysto ludzkich. Takie magiczne myślenie jako pewien błąd w rozumieniu relacji z Bogiem. Będę się więcej modlił, to Pan Bóg da mi to i to. Będę się więcej modlił przed maturą, to na pewno ją zdam. No nie, jeśli nie będziesz się uczył, to chociażbyś modlił się bardzo dużo i leżał krzyżem w kościele cały dzień, możesz nie zdać matury.
A drugim zagrożeniem w relacji do Boga jest to, żeby nie oprzeć właśnie tej więzi z Panem Bogiem na chwiejnej postawie, na samych emocjach. Jak śpiewamy w pewnej religijnej piosence, chciałem Ci w chwilach uniesień życie poświęcić bez reszty. Właśnie pójdę za Tobą, życie moje oddam za Ciebie. Znamy to też z Biblii. Owszem, Bóg stworzył mnie w całości wraz z uczuciami, więc komunikuje się także ze mną przez moje uczucia, przez moje emocje. Odwołuje się do naszych odczuć. Zasadniczo dobrze jest, jeśli angażujemy uczucia w modlitwę. Wiele psalmów to jest przecież opis stanów takich duchowo uczuciowych. W życiu też przeżywamy różne sytuacje jakiegoś pocieszenia, strapienia. W pocieszeniu doświadczamy uczuć, które mnie przybliżają do ludzi, do Pana Boga. Mówimy, wiatr wieje w żagle prosto, pomyślnie do celu. W strapieniu czujemy się opuszczeni przez Boga, czujemy jakieś pokusy i to też nie jest dobry czas, żeby podejmować na przykład jakieś życiowe decyzje. Właśnie może być pewna pułapka, żeby relacje z Panem Bogiem opierać tylko i wyłącznie na emocjach, na odczuwaniu. Nie czuję Pana Boga, więc pewnie Go nie ma. Mamy dzisiaj taką silną potrzebę doświadczenia obecności Pana Boga. Ona może być i często jest szczera, ale Pan Bóg to nie są nasze subiektywne odczucia, nawet te najpobożniejsze. Czasem pośród ludzi można spotkać takie określenia: kiedyś byłam wierząca, kiedyś byłem wierzący, ale teraz nie jestem, bo nie czuję Pana Boga. Czy to był Pan Bóg? Być może. Tyle, że my nie możemy wiązać się z naszymi odczuciami, bo wtedy Pan Bóg staje się kimś, kto ma spełnić nasze potrzeby związane z poczuciem bliskości, poczuciem bezpieczeństwa i tym podobne. A co wtedy, kiedy nie będzie ich spełniał? Zobaczmy, jak Jezus umierał na krzyżu, to modlił się psalmem 22. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
I to jest, myślę, ważne i prawdziwe takie kryterium wiary, że nie doświadczenia tego, jak wspaniały jest dla mnie Pan Bóg i jak wielkimi łaskami mnie obdarza i jak jest przy mnie, ale przejście przez pewne trudności. To, co w cudzysłowie uratowało Jezusa, to nie poczucie obecności Ojca, ale to Jego więź z Ojcem, z Nim. Ta więź Boga z człowiekiem, z Jezusem, która przetrwała doświadczenia krzyża, uratowała także i nas. Co się stanie, z naszą wiarą, jeśli napotka doświadczenie krzyża, ten krzyk Jezusa? No bo jeśli ktoś uważa, że takie doświadczenie jest tylko doświadczeniem Pana Jezusa, to może mieć takie mylne wyobrażenie na temat wiary chrześcijaństwa. Jeśli ktoś uważa, że normalne dla rozwoju duchowego jest stałe poczucie Bożej obecności oparte na uczuciach, no myślę, że jest w błędzie. Ja oczywiście nie negowałbym takich doświadczeń, bliskości, takich przeżyć, takich odczuć, ale nie opierałbym na nich swojego życia, nie przywiązywałbym się do nich. Jeśli masz takie przeżycia, to nie wpadaj z ich powodu w dumę, nie przywiązuj się do nich, ale zostaw je, one i tak odpłyną. Tak pisali mistrzowie życia duchowego. Moi drodzy, kiedy pracujemy nad sobą, dochodzimy do takiego głębszego kontaktu z własnymi uczuciami. One jakby wychodzą na powierzchnię. I chodzi o to, aby pozwolić im wyjść na powierzchnię, na światło zewnętrzne i zaprosić Pana Jezusa do tych sytuacji, do tych wydarzeń, które budzą te uczucia. W pewnym sensie punkt wyjścia jest ludzki, spotkać się ze sobą, ale punkt dojścia jest duchowy. Spotykając się ze sobą, spotkać się z Bogiem. Poznasz siebie, spotkasz Boga. Jednak trudno to oddzielić, ponieważ jesteśmy osobami, cali jesteśmy duchowi i cali jesteśmy cieleśni. Dlatego też z jednej strony nie musimy się wstydzić naszych uczuć, ponieważ cali jesteśmy osobą, ale z drugiej strony nie możemy jakby opierać relacji z Panem Bogiem tylko i wyłącznie na emocjach, tylko i wyłącznie na naszych odczuciach, bo one nie pociągną naszego życia. Owszem, Bóg na kartach Biblii też wiele razy okazywał różnorakie uczucia i te chciane jak czułość, jak wzruszenie się, i te niechciane jak gniew czy lęk w Ogrójcu.
Przyglądajmy się naszym emocjom, uczuciom, poznawajmy je, ale też starajmy się je dobrze, dobrze kierunkować. Porządkujmy je, zapraszajmy w nie też Pana Jezusa, żeby On je porządkował. Święty Ignacy, mój ulubiony święty, mówił, że owocem porządkowania uczuć jest tak zwana święta obojętność. Ja to wyjaśnię, to jest taka postawa, to jest pewien stan wewnętrzny, dzięki któremu jestem w stanie wybrać w życiu to, co mnie przybliża do Boga. Mam wolność od uczuć, zarówno tych przyjemnych i chcianych, jak i tych nieprzyjemnych, niechcianych. I w tej obojętności nie chodzi o jakąś taką oschłość uczuciową, ale o to, żeby celem życia był Pan Bóg i cokolwiek życie mi przyniesie, dokądkolwiek pójdę, czy to w tym życiu będzie jakieś cierpienie, czy radość, to ja to przyjmuję i nie tracę tego celu przed swoimi oczami. I na koniec nasze uczucia także są przestrzenią walki, co obrazuje ta historia, którą Wam przeczytam. Jest to pewna indyjska legenda, opowiada o starszym człowieku, który wyjaśnia swemu wnukowi, że żyją w nim dwa wilki walczące o przejęcie kontroli nad jego działaniem. Jeden wilk jest prawdziwym duchem, a drugi fałszywym. I młody wnuk, pyta, a który zwycięży, dziadku? Starzec odpowiada, ten, którego będę karmił. W tym właśnie rzecz. Nie mam wpływu na sam fakt istnienia w sobie tych dwóch wilków. Po tej stronie muszę sobie radzić ze złymi wartościami, natomiast mam pewien wybór, gdy chodzi o mój stosunek do tych wartości. Dokądkolwiek się udasz, proszę, by relacja z Bogiem nie była relacją magiczną i by nie opierała się tylko na emocjach. Pomódlmy się na koniec za Was, za Wasze matury, które już za kilka dni będą. Poprośmy Pana Boga o światło Ducha Świętego dla Was. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Bardzo Wam dziękuję i zapraszam jutro na trzeci i ostatni dzień naszych rekolekcji. Zapraszam o 20 na nasz kanał DDM Studnia. Życzę Wam dobrego wieczoru i serdecznie pozdrawiam. Szczęść Boże.